Cześć, witam Was serdecznie. Jak mnie słychać, jak mnie widać? Co dałam Emetowi i Remkowi na Dzień Chłopaka? Remkowy Dzień Chłopaka wypada dzień po jego urodzinach, więc on ma prezent łączony i po prostu dostanie hulajnogę elektryczną. Ja też za wami tęskniłam, znaczy bardziej za Emetem, ale za wami trochę też. Mam tylko Windowsa nowego, takiego dziwnego i musiałam go dzisiaj ogarniać. Pół dnia <laughs> siedziałam, żeby wszystko poinstalować i ogarnąć, gdzie się wszystko klika, więc mam nowy Windows. Dlaczego takie cyrki z kartą i ramem? Co się stało? No to tak. Ja kupiłam wszystko tak, jak mi kazano. Nie wybrzydzałam, nie komentowałam i tak się nie znam. Więc y, kupiłam wszystko tak, jak miało być. No i montowaliśmy, montowaliśmy, cztery godziny montowaliśmy to wszystko do kupy. Czesałam kable pierwszy raz w życiu. Nie, nigdy tak sobie w życiu bym nie wyobrażała czesania kabli. Co robiłaś? Czesałam kable, widzu. Mam tu piękny kabel menadżer, zaraz wam zaprezentuję mój komputer. Jest śliczny. I razem z wami zerwę tą folijkę taką z szybki. Jeszcze nie mogę doczekać. Ja kupiłam wszystko, złożyliśmy i musiałam już jechać, bo się śpieszyliśmy. Na co to ja się śpieszyłam? A, żeby zawieźć Peterowi i Dąbiemu jeszcze pamiątki ze wszystkich podróży po drodze i potem się śpieszyłam na mecz, bo wtedy był mecz reprezentacji polskiej i obiecałam tacie, że ten, że obejrzę z nimi. No i się śpieszyłam troszeczkę, więc powiedziałam, że mogą sobie zostawić na dziewięć dni tego kompa, ja go odbiorę jak wrócę. I bo oni sobie jeszcze tam chcieli jakieś benchmarki zrobić, czy stestować benchmarki, ja nie wiem co to jest, więc nie, nie wiem jak to powiedzieć, ale oni chcieli to zrobić, ale powiedzieli, że to długo zajmie i że zainstalują jeszcze system Windows, więc robili to wszystko jak ja byłam na wyjeździe. I ja dostałam na wyjeździe tylko taką i oni mi napisali tak: Kasia, bo jest mały problem, ramy nie działają tak jak powinny. I ja mówię tak, ojej, i co teraz zrobimy? Ja myślałam, że one działają, wiecie, że nie działają na sto procent tak jak było planowane, tylko na dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent i że ziemniakowi to już nie odpowiada, że wiecie, te testy porobił i że te, te ramy nie działają tak jak miały. Ale ja myślałam, że on po prostu zostawi je tak jak ten i pójdziemy w świat, rozejdziemy się. A oni oddali te ramy moje, kupili inne ramy, ja dostałam zwrot kasy za tamte ramy, wpięli inne ramy i potem jak ja odbierałam kompa, to mówili tak, ta karta to też nie działała. Miałam trzydzieści dziewięćdziesiąt, kupiłam kartę, nawet ją montowałam do tego kompa wcześniej i mówią, że ta karta też nie działała. I co teraz? Co zrobimy? Ja mówią, pożyczymy ci naszą do czasu, aż nie kupisz sobie czterdzieści tej nowej takiej jakiejś, nie? Tej czterdzieści coś tam. Nie wiem, jakie tam są numerki, <laughs> więc nie powiem, jaką mam kupić. Ta, może czterdzieści dziewięćdziesiąt. Za ile? Za dziesięć tysięcy? Kurwa, ja sobie mówię tak, ale zwróciła mi się kasa, bo zamiast trzy tysiące za ramy, to zapłaciłam dziewięć stów, więc mówię zajebiście. Jeszcze za kartę mi sześć koła oddali. Mówię, to już nie jest komputer za dwadzieścia tysięcy, tylko za dziesięć. Taki normalny na razie, a tu się okazuje, że jeszcze kartę za dychę mam, to kurwa, jednak wracamy na dwadzieścia. Dzienek mija fantastycznie, fenomenalnie, jestem pełna energii po kawce, po pysznym śniadaniu. Czy może być lepszy dzień? Śniadanie o siedemnastej? Nie tym razem, mój drogi, nie tym razem. Katarzyna dzisiaj wstała o dziewiątej rano. Sama, bez budzika. Co prawda leżałam do dziesiątej, a śniadanie zjadłam o jedenastej, ale to nie zmienia faktu, że wstałam. Mhm. Przez ten rejs wszyscy weszliśmy w tryb starych ludzi. My nie dość, że wstawaliśmy sami bez budzików rano, to jeszcze musieliśmy po południu zrobić sobie drzemkę po obiadku, a najgorsze, że chodziliśmy spać o dwudziestej drugiej, bo tak byliśmy śpiący po prostu na tym statku. Kołysało cię tam lekko, wszędzie takie przyciemnione światła, muzyka na żywo, taka jakby kołysankę ci ktoś śpiewał i siedzisz, pijesz tego drineczka tak, a idę spać. Ja myślę, że oni mogli nas tak usypiać specjalnie, żebyśmy mniej pili i mniej jedli na statku i to była dla nich oszczędność. Ale statek był dojebany. Jeżeli ktoś nie wiedział jeszcze na story, to y, SzorT powinien na mój kanał na YouTubie wrzucić dzisiaj jeszcze vloga ze statku, gdzie pokazałam wam cały statek od wewnątrz, wszystkie piętra. Było szesnaście pokładów, z czego na połowie z nich były restauracje, baseny, jacuzzi, jakieś teatry, ogrody. No, mega to wyglądało, po prostu serio. I też dużo osób pytało, skąd ja kupiłam ten rejs, w sensie nie ja to kupiłam, tylko Remek to kupił. I to nie jest reklama, ale znaleźliśmy ten rejs na stronie tanie rejsowanie kropka p l. Jak ktoś by chciał szukać, jakby ktoś chciał szukać sobie takiego rejsu, to tam też są tańsze rejsy, bo nasz to był chyba jakiś najdroższy, najdroższy. Ale możecie sobie poszukać, wpisujecie sobie ilość dni i jaki teren was interesuje i wam szuka rejsów tam. Tylko w cenie tych rejsów nie ma dojazdu, czyli tam samolotu, czyli tam jak się chcecie dostać. Nie ma tego samolotu, nie ma przejazdu, internetu nie ma. Chyba że sobie kupicie pakiet internetu. U nas pakiet internetu kosztował osiemset dolarów za tydzień, znaczy za dziewięć dni. osiemset dolarów kosztował pakiet internetu i my korzystaliśmy z darmowego Wi-Fi, które było tylko po to, żeby działała wam aplikacja taka pokładowa. No i ja na przykład jedno story jak wrzucałam, to ja wrzucałam je dwadzieścia minut. Obraz, wiecie, zdjęcie. Także było to wyzwanie. Messenger tam ledwo co działał. Komunikować się dało. Taki nawet za tyle kasy, no, ale komunikować się dało, w sensie mogłeś używać Messengeru i tak dalej, ale no ten upload był taki, no jakbyś chciał film stamtąd wrzucić, to cały rejs by ci zajęło, zajęło chyba wrzucanie go, nie? Pokażesz kompa? Pokażę! Lepiej korzystać z Windowsa dziesięć czy z jedenaście? Ta jedenastka nie wygląda tak źle, tylko jest dziwnie na początku, no bo coś innego, nie? Yy, reveal komputera, uwaga. Tadam. A to jeszcze jest nie jego pełna moc świecenia. Odpalę pełną moc świecenia. Za chwilę odpalę pełną moc świecenia, bo ładuje się aplikacja. Lightning. Pyc! No, no. I świeci. I świeci, moi drodzy. I z przodu wygląda tak. I z góry wygląda tak. No a z tyłu to nie sięgnie mi kamera. I tutaj, tam, tu możemy ten, jakiś obrazek dać. Nie palcami po szybie. Łosiu! To jest kurwa ta folijka. To jest folia, przecież transportowałam ten komputer. Ale możemy ją ściągnąć. Uwaga, ściągamy folię. Czemu nie? Przecież folia wygląda paskudnie. Ściągamy.
A symery mi zepsułeś, kurwa.
To będę ja.
Tam chcesz być ty? To dawaj mi jakieś zdjęcie, żebym tam wgrała.
Masz.
Nie, to na tym.
Takie musi być, wiesz, takie ho, ho, ho.
A wiem, które mam.
Nie, no to...
<laughs> Fajnie wyglądasz, patrz!
Ty no, d***ny jest Remo. O, i mnie widać.
Normalnie i to jeszcze ładna jakość jest tam, widzisz?
No to jest lepsze niż naszych telefonów. Dobrze, k***a, się prezentuje.
No. Będę na P G A.
A ja nie.
Będziesz też.
Nie będę.
Będziesz.
Nie będę.
Brief już dostałeś.
Nie będę, nie przychodź.
Brief dostałeś.
Nie będę, nie przychodźcie.
Be- brief dostałeś, będziemy na stanowisku Rockstara.
Ja.
Tego energy drinka jak coś.
Nie będę.
Będziesz.
Niedobry, nie...
Od szesnastej do dziewiętnastej w sobotę będziesz.
Nie.
Tak.
Piłem Rockstara i był tam robak. <laughs>
Remek! Nie możesz tak mówić.
Nie było robaka. <laughs> Nie no, będziemy.
Jak stracić współpracę w dziesięć sekund? To to.
Jestem tam gościem.
No masz z nimi współpracę.
No właśnie.
I oni ci za to płacą.
No ale to co, jak płacą, to myślisz, że pieniądze usuną robaka, tak?
Żebyś...
To tak.
Jakiego k***a robaka? Nie było robaka!
Guys, glizda! It's glizda! Da się usunąć robaki za pieniądze, ale nie takie. Bo te nie istniały, a to co nie istnieje, to jak ma zniknąć, jak już tego nie było?
Zamów tego maczka, proszę cię. Głodny nie jesteś sobą.
O, zaraz będzie.
Ja sobie na później zamówię nuggetsiki, bo sobie je będę mogła odgrzać.
O.
No Remo, a jesteś docięty. Wszyscy ci zazdroszczą. Masz.
Jak docięty, jak jestem na masie, kurwa.
Aha. A, ale jesteś na masie, Remo. Ale masa.
Kurwa, niech mi otworzą i dadzą tą paczkę. Wyważę im drzwi.
Remek, uspokój się, skąd w tobie tyle agresji?
Kurwa, ukradli mi paczkę, jeszcze nie wiem jaką.
Przecież dzwonili do ciebie, że chcą ci ją oddać.
Dzwoniła do mnie właścicielka mieszkania od najemców, którym wynajmuję.
No.
I kurwa, ten numer nie istnieje do tej właścicielki, a tamte kurwa ziuty są w środku i tuptają po domu i mi nie chcą otworzyć drzwi, bo byłem już.
Ale przecież jak numer nie istnieje, z któregoś do ciebie musiała zadzwonić, to oddzwoń na ten.
Nie istnieje. Odzwaniam i jest jako już niepoprawny.
A dzwoniła do ciebie, jak byliśmy za granicą?
Ta?
Sprawdź, czy masz tam plus czterdzieści osiem dopisane.
Jest spokojnie, wszystko git. To nie zmienia faktu, że ja wchodzę, a oni tam... Słuchaj, słyszysz takie... Dobra, może nie takie. Może dlatego nie mogli kurwa otworzyć. Oto pójdę teraz spokojniej. Postoję dłużej pod drzwiami.
Nie stój ludziom pod drzwiami mieszkania, to dziwne.
A chciałem im wziąć szampana jakiegoś.
No i tak weź im winko.
Nie dam im wina, bo to ich wina, że nie otworzyli.
Dobra, ja sobie wziąłam zestaw Big Mac i na później mam nuggetsiki.
Ty, czy to jest to...
Co żeś ryja znowu?
To jest to, o którym myślę? Co ze zwycięstwa?
I kartoflem?
No, to jest to z tej y, szafki, co...
Przemyj to, jak chcesz im to dać.
Nie no, popsikałem perf...
Nie dawaj im takiego k***ącego szampana.
Popsikałem perfumami.
Remek, no umyj to.
A wąchnij. No git jest, kurwa, poperfumowałem.
Nie, no git jest poperfumowany, no.
Tylko k***a, skąd go mamy? Ja nie wiem, czy ono nie jest drogie.
Ale to nie to, co w kasynie wygrałeś?
Chyba tak. O, wiecie, że wygrałem? Trzy siódemki trafiłem i dostałem...
W Blackjacku.
Ta, i dostałem wino i ono kosztowało osiemnaście złotych.
Sprawdzaliśmy, no to nie jest jakiś super drogi.
Więc zajebiście, oh yeah.
Siema, to ja Multi. Będziemy
No za tym k***a nie tęskniłam. Tego mi... Jo. A moje zamówienie jest już w drodze, czyli znowu będziemy mogli robić to, co lubimy najbardziej. Jeść i p***alać content innym. Uj, ale super.
Ty, a ty też widzę jest dzisiaj, no, tak, no, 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 no.
No. Mam na, na później mam nuggetsiki.
Wiesz, że nie można odgrzewać nuggetsów?
Ja sobie odgrzeję.
Ale teraz y, y, tydzień temu chyba było wniesione, bo widziałem na Twitterze.
Co wniesiony, k***a?
Mak napisał na Twitterze, żeby nie odgrzewać, bo wtedy pleśń się rozrasta od temperatury tam i te kurczaki pęcznieją.
No. Ty, pleś.